Witam na moim kanale, kanale Wzajemnej Adoracji, czyli kanale dla trzech. Welcome to my channel, uh, channel uh, Mutual Adoration or channel for three. And that mess what is here, I gotta clean this, uh, everything there, and behind, behind that, uh, all this gotta be clean. Uh, tak, ja to muszę posprzątać wszystko, uh, zrobić porządek, bo to, co jest w tym pudełku, z tą wtyczką włącznie, która jest zła, muszę jechać ją wymienić, musi się znaleźć na ścianie. A dlaczego to się musi znaleźć na ścianie, to ja wam później to wszystko wytłumaczę. And uh, yeah, this is what I said, that uh, everything what is in this box gotta be installed on that wall. And this is the, the reason why I gotta clean everything here and uh, uh, clean up that mess and make a room for everything, most of that, what is here, and uh, for that uh, outlet, what is wrong, and I gotta go and replace for a different one. Alright, see you soon. Wtyczka zmieniona, teraz już mamy ten, tę nowa, która wygląda tak samo jak ta stara, z tym, że ma inny numer i cała sztuka polega na tym, żeby to, o to, wlazło w tą wtyczkę. Jak wejdzie, to jesteśmy w domu. <clears throat> Zaraz. Dobra, wchodzi. Wchodzi. O to się rozchodziło, że to ma wejść w tą wtyczkę. Tamto nie chciała nawet być blisko tego. O, kurna, rozwalę za chwilę. Dobra. E, cały ten bajzel e, i cały ta, ten cyrk e, jest tylko z tego powodu, że ci wszyscy, którzy w jakiś tam sposób oglądają ten mój kanał i, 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 i starają się, znaczy starają, jakoś tam oglądają i, i, i są na bieżąco, wiedzą, że jakiś czas temu kupiłem elektryka, kupiłem Teslę. <clears throat> No i Ewa tak wie, nie wie, ona wie, że ja mam kupić, ale tak do końca nie wie, co, co to, o co się rozchodzi. W każdym razie to Tesla, ja ją kupiłem już dosyć dawno temu i tylko tyle, że ona, ja ją, ten, ona utknęła u mnie w pracy i ja nie miałem w ogóle ani czasu, ani chęci, żeby, żeby cokolwiek z tą Teslą zrobić. I teraz rozchodzi się o to, że te bebechy to są po to, żeby ładować Teslę. <clears throat> Ja to wszystko może zainstalować tu na tej ścianie, gdzieś tu, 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 może obok tych, tu, tu, o gdzieś tutaj tak. Zainstaluję i, ten, i to będzie do ładowania Tesli, a tylko z tego powodu to, to jest cała ta, ta, cała zabawa, bo ja mam elektrownię na dachu, czyli panele słoneczne, fotowoltaika, jak kto lubi. <clears throat> No i tak, w każdym razie ta, ta Tesla przyjedzie Za dwa dni chyba, czy za trzy dni. Ja to, ja to chcę zobaczyć reakcję Ewy, jak ona na, na, tą, na tą całą imprezę zareaguje, bo ona na, tak do końca to ona nie ma zielonego pojęcia, że, że w ogóle coś takiego y, y, jest właścicielką czegoś podobnego. Z tym, że, z tym, z tym bardziej, że ja jej z reguły nigdy nie informuję o jakichś takich drobnych wydatkach, jak kupno samochodu czy coś takiego. To po prostu nie ma o czym mówić, to ja to po prostu załatwiam bez jej wiedzy i zgody i, i ona, ją to kompletnie nie interesuje. I ona to żyje w, sw- w swoim świecie i takie drobiazgi to, to są dalekie od tego, żeby ona sobie tę główkę zaprzątała. Dobra, w każdym razie y, ja później ten, y, y, pokażę wam, co ja robię z tym bałaganem, żeby, żeby to znalazło się tu. No to wziąłem się za zakładanie tego patentu tutaj, tego. <clears throat> To jest do ładowania, do, do ładowania, do ładowania elektryka. No to mniej więcej tak to wygląda na dzień, w tej chwili. Muszę to podłączyć te kable. Tu, tutaj ten. Aha, zrobiłem porządek. No przecież to jest najważniejsze, zrobiłem porządek. Zaraz wam pokażę, jaki ja ten porządek zrobiłem. W każdym razie tutaj doszedłem do, do tego, do skrzynki i będę podłączał to w, w, tej, w tej chwili, żeby to wszystko za, zafunkcjonowało. Także to, co ja robię, to nie jest najzdrowszy pomysł, bo to jest tak jak, jak dajmy na to, grzebanie, grzebanie przy mocy, czyli trzysta sześćdziesiąt. Tak jak powiedziałem, rzadko to komu wychodzi na zdrowie, jak ktoś oczywiście nie jest elektrykiem, a ja, nie, a ja nim nie jestem. Ale ja uważam, że nie ma rzeczy niemożliwych i jakoś tak, jak logicznie zacznę podchodzić do pewnych rzeczy, to jakoś to się wszystko samo układa. A to jest to, co ja, mój porządek skończył się tym, że wypełniłem ten kosz na śmieci śmiećmi, śmieciami, śmieciami, tak. E, przez całe lata to nie były śmieci, to był materiał, o, coś w tym stylu, materiał produkcyjny, no ale w końcu stanęło na tym, że to są chyba śmieci, no i wywaliłem to. W każdym razie jestem w tej chwili na tym etapie, jak to wszystko za, ten zapracuje i nie błyśnie, wyłączając prąd na całym osiedlu, to ja wam pokażę, jak to działa. <clears throat> Wszystko jest podłączone, wszystko wygląda ok, no ale tak jak powiedziałem, to może być, to może być bardzo dobrze wyglądać w moich oczach, ale zaraz zobaczymy. Ja to wezmę, cały ten system włączę i zobaczymy, czy będziemy mieli eksplozję, czyli huk. No, ja teraz, o, tutaj jest ten od robienia huku.
E, wiecie co? Nie huknęło. Ale zobaczymy, czy maszynka się włączyła. Patrzcie, cud się stał. Kurczę, barachło się wzięło i włączyło. Nic nie robi. Pokazuje, że ten, że ma chęć ładować z ten, z szybkością, znaczy z szybkością, ma chęć przepuścić trzydzieści dwa ampery, no i że jest teraz na ten, no czeka, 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 aż się, aż się, aż przyjdzie samochód. Właściwie nie wiem, czy ja tego nie wyłączę, bo ja tu jeszcze przecież mam dodatkowe, zaraz tak, chyba to wyłączę, niech to sobie odpoczywa. Jak przyjdzie samochód, to będziemy ten, ten. W każdym bądź razie e, bez huku, bez eksplozji, bez żadnych sensacji ustrojstwo zadziałało. No, no to e, chyba na tym e, pokazie e, zakończę i e, życzcie mi dalszych sukcesów i rozpieprzenia czegoś innego. <clears throat> No a ten, a jak przyjdzie Tesla, no to oczywiście musicie zobaczyć reakcję Ewy. No na razie. Dobra, to tak, podjeżdżamy do domu, podjeżdżam do domu yy, w Tesli, <laughs> której Ewa jeszcze na oczy nie widziała. I teraz trzeba będzie zobaczyć, jaka będzie reakcja Ewy na to wszystko. Yy, och ty Karol, ja nie mam tego. Yy, otwieracza nie mam do garażu, szlak to trafi. No nic, zobaczymy. Okej, dobra. Na razie muszę się wyłączyć. No to teraz mamy Ewę.
Grzesiek!
<laughs> Chodź, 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 chodź.
Grzesiek!
<laughs>
Ale ładna. Ale ładna. Wow. A, trzeba będzie umyć.
No wszędzie umyć.
<laughs> Śliczna. Śliczna. Będziemy ją myli, Grzesiek.
No to będziemy ją myli.
Ozorami.
<laughs> Ja.
<laughs> Okej. Śliczna.
Okej. To jak widzicie, patent robi, pcha prąd dosyć w dużej ilości. No i po kablu, po kablu, o, po kablu, po kablu, po kablu, po kablu, o, a, bo kabel zginął, ale tak po kablu, po kablu, po, idziemy po kablu, tak, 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 tak. O! I doszliśmy do dupy Tesli. Także to, co zrobiłem, widocznie zrobiłem dobrze, bo Tesla y, nie spłonęła. Y, cały czas się tam coś y, mryga, mryga, że się wpycha, o tak. No i teraz zobaczymy, ile tego się wepchało.
To jest pierwsze ładowanie, wiecie? Pierwsze ładowanie Tesli pod domem. No ten, yy, wzięło się już, na, naładowało. A dlaczego tak koślawo widać? O, teraz lepiej. Wzięło się, naładowało, także jest już w stanie przejechać jeden, dwa, trzy mile. I ten, i jeszcze się będzie ładowało przez następne cztery i pół godziny. Także ładuje się z szybkością trzydziestu dwóch mil na godzinę. I ten, i... I tak jak powiedziałem, to co zrobiłem funkcjonuje. Tesla się ten upycha sobie do zbiornika, także to jest to, o co się rozchodziło. Y, jeszcze później wam pokażę, jak to, jak ta zabawa cała się przedstawia. Na razie, na razie po prostu informacyjnie. Działa. A tutaj jak ktoś ma za małe oczy, to wyświetla na całym ekranie. Także pokazuje, yy, co, co, co on potrafi i, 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 i że ten, i że, że, że lubi, no. To zielone to jest właśnie tyle, ile mu się włożyło na razie do brzucha. <clears throat> No i ten, no i tak jak powiedziałem, no, na tym zakończymy zabawę i, i przejdziemy później do detali. Na razie to już tak z grubsza wam przekazałem. No fajnie. Aha, no i działa, no działa całe ustrojstwo.